Cześć i czołem, Venom Games się z tej strony kłania. Zapraszam Was do dzisiejszego poradnika, jak poprawić wydajność w Battlefieldzie 1 oraz zyskać przyzwoitą jakość. Na początek wejdźmy w więcej, następnie opcje, przechodzimy w obraz i podstawowe. Rozdzielczość ekranu. Tu możecie ustawić, jaką się Wam podoba, ale pamiętajcie, żeby była zgodna z hercami waszego monitora. Przykładowo, jeżeli macie monitor 60 Hz, a ustawicie w grze 144 Hz, to będzie Wam chrupało. Dlatego jeżeli macie monitor 60 Hz, ustawiacie 60 Hz. Co do zakładki jasność, należy ustawić to troszeczkę powyżej 50%. Powód: wróg będzie bardziej widoczny w ciemnych pomieszczeniach. Co do synchronizacji pionowej należy wyłączyć. Pole widzenia wedle własnego uznania, pole widzenia w trzeciej osobie też wedle własnego uznania ustawiacie. Pole widzenia w trybie celowania należy wyłączyć. Rozmycie ruchu również. Co do głębi ostrości dla broni należy to wyłączyć. Ślepota barw. Jeżeli masz przykładowy daltonizm, możesz tego użyć. Efekt aberracja chromatyczna należy wyłączyć. Efekt ziarna należy wyłączyć. Te dwie opcje dają filmowości grze. A wy chcecie mieć płynny obraz i świetne wrażenia z rozgrywki, nieprawdaż? No to wyłączamy. Co do efektu dystorsji soczewki włączamy. Głębia ostrości lunety. Tutaj zaleciłbym wyłączyć, bo wszystko dookoła macie rozmazane, a w lunecie macie czyściutko. Przy oczywiście włączonym. Przy wyłączonym to, co macie dookoła lunety i w lunecie, jest bardzo wyraźnie widoczne. Co do szerokości bezpiecznego obszaru, jak i wysokości bezpiecznego obszaru ekranu, tej opcji nie ruszamy, ustawiamy na 100%. Teraz zakładka zaawansowana. Tu się robi bardzo ciekawie. Jednemu DirectX 12 robi dobrze, drugiemu robi źle. Także musicie z tym suwakiem sobie pokombinować. High Dynamic Range, czyli HDR, należy wyłączyć. W tryb High Dynamic Range ustawcie sobie HDR10, ewentualnie Dolby Vision, jak chcecie. Skalowanie rozdzielczości zalecam zostawić na 100%, współczynnik skalowania interfejsu 50%, ogranicznik liczby klatek. W tym przypadku należy ustawić od 60 do 120. Ja mam troszeczkę mocniejszy sprzęt, dlatego ja Wam radzę, ustawcie sobie 60.
Będziecie mieć płynność jak żyleta po żyłach. No. Co do ustawienia jakości. Ograniczenie pamięci karty graficznej. Opcja ma być włączona. Jakość grafiki własne. Jakość tekstur. W moim przypadku jest to wysoka. Ja bym Wam zalecił średnią. Filtrowanie tekstur też zaleciłbym zostawić na średnią. Jakość oświetlenia to sobie zostawiłem na średnią, Wy sobie możecie ustawić na niską. Jakość efektów. Tutaj zalecam ustawić niską. Co do jakości przetwarzania post należy dać niską. Ja mam średnią, mi to pasuje. Co do jakości siatki dajemy niską, jakość terenu dajemy średnią. No chyba że chcecie bardziej widzieć wroga, to dajecie niską, bo wróg jest, wiadomo, obfity w detale. Co do jakości podszycia, no to tutaj różnie z tym bywa. Ja zaleciłbym Wam ustawić na średnią. Anti-aliasing post. Tutaj należy wyłączyć. Oświetlenie rozproszone również. To był ogólnie rzecz biorąc poradnik dla graczy o dosyć słabych wymaganiach. A co do wysokich wymagań, to róbcie co chcecie. Macie mocne sprzęty, kombinujcie. No, tyle ode mnie. Do zobaczyska. Cześć.